Jaskinia w Obłazowej leży na terenie rezerwatu Przełom Białki pod Krempachami. Jaskinię tworzyła 9-metrowej długości komora, do której prowadzi krótki korytarzyk. Badania w jaskini były prowadzone od 1985 roku i potwierdzają, jest to stanowisko archeologiczne z środkowego i górnego paleolitu, czyli z okresu ostatniego zlodowacenia. Podczas zlodowacenia na Podhalu panowała bezleśna tundra, na której można było spotkać mamuty, nosorożce włochate, renifery, lwy i hieny jaskiniowe. Szczątki tych zwierząt odnaleziono w jaskini. Odkrycia dokonane w jaskini pozwalają datować także obecność ludzi w tym rejonie od około 100 do 40 tysięcy lat temu. Wówczas byli to Neandertalczycy, w późniejszych, czyli bliższych nam tysiącleciach, ludzie współcześni, Homo sapiens. Zabytki pozostawione przez ludy neandertalskie ukazują zróżnicowany świat technologiczno-narzędziowy, jednak pozbawiony elementów, które można przypisać kulturze duchowej. W płytszych warstwach odkrywek zawierających pozostałości działań grup człowieka wczesnego już takich oznak można się doszukać. Archeolodzy odsłonili m.in. kolistą konstrukcję z granitowych i kwarcytowych głazów, gdzie zalegał półksiężycowaty w zarysie przedmiot z ciosu mamuta. Ze względu na podobieństwo do drewnianych bumerangów z australijskiej prowincji Queensland, przedmiot z Obłazowej może być uznawany za najstarszą na świecie tego typu broń. Ma 71 cm długości, waży około 800 gram i jest datowany na ponad 30 tysięcy lat. Dziękuję za uwagę.